Dzień dobry, jest piątek, 17 kwietnia. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz, jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Na początek kartka z kalendarza, która obfituje dziś w bardzo wiele wydarzeń makroekonomicznych. Na początek o 10:30 poznamy dane z brytyjskiego rynku pracy, stopę bezrobocia, a także liczbę zarejestrowanych bezrobotnych. Naszym zdaniem dane te mogą okazać się lepsze od konsensusu, co powinno wywołać umocnienie funta szterlinga. O godzinie 11 poznamy odczyt inflacji, finalny odczyt inflacji ze strefy euro. To nie powinno mieć jednak większego wpływu na rynek, ponieważ inflacja powinna ukształtować się na poziomie zgodnym z konsensusem. O godzinie 14 poznamy dane z polskiego rynku pracy, które tradycyjnie nie powinny mieć większego wpływu na notowania złotego. Natomiast o godzinie 14:30 poznamy inflację zza oceanu, zarówno z Kanady, jak i z USA. Jeśli chodzi o inflację ze Stanów Zjednoczonych, to może ona rozczarować i gdyby tak się stało, byłoby to kolejne rozczarowanie już w tym tygodniu i może to przełożyć się na kontynuację osłabienia dolara, które widziane jest w ostatnich dniach. Jeśli chodzi o inflację z Kanady, to powinna ona ukształtować się na zbliżonym poziomie do konsensusu i nie wpłynąć w znaczący sposób na dolara kanadyjskiego. Gdyby jednak doszło do jakiegoś znacznego odchylenia od konsensusu, to oczywiście będzie to miało znaczący wpływ na dolara kanadyjskiego. O godzinie 16 poznamy indeks Uniwersytetu Michigan, który będzie bardzo istotny, ponieważ właśnie po tych słabych danych z wczoraj czy też przedwczoraj kolejna słaba publikacja może przełożyć się na kontynuację osłabienia dolara. Ważne będzie to, na jakim poziomie ukształtują się oczekiwania inflacyjne, które zawarte są także w tym indeksie jako jego składowe. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek euro-dolar, który porusza się w trendzie wzrostowym, w obrębie takiego kanału wzrostowego, oczywiście krótkoterminowym trendzie wzrostowym, który jednak może doprowadzić do wyjścia euro-dolara do poziomu aż 1,0840, a jeżeli doszłoby do sforsowania tego dość istotnego oporu, to nie należy wykluczać ponownego testu okolic 1,1050. Tak długo jak euro-dolar poruszał się będzie w obrębie tego kanału wzrostowego, tak długo należy liczyć się z coraz wyższymi poziomami kursu tej pary walutowej. Kolejna para walutowa to GBP-USD, czyli funt sterling do dolara amerykańskiego. Ważne będą dzisiejsze dane zaplanowane na godzinę 10:30. Jeżeli okazałyby się one lepsze od konsensusu, to może to pomóc wybić ten bardzo ważny opór w postaci poziomu 1,4985, od którego GBP-USD bardzo często odbijał i doprowadzić do zwyżek nawet w okolice 1,52. Kolejny wykres to wykres NZD-USD.
czyli dolar nowozelandzki do dolara amerykańskiego. Dolar nowozelandzki w tej relacji do dolara amerykańskiego zmaga się obecnie z oporem na poziomie 0,77. Jest to 61,8% zasięg Fibonacciego zbudowany na podstawie wzrostów, które trwały w marcu, a także ich korekty. Jeżeli doszłoby do sforsowania tego oporu, to naszym zdaniem para może przystąpić do realizacji modelowego zasięgu dla wybicia z trójkąta, do którego niedawno doszło, i zmierzać w kierunku poziomu 0,7895, gdzie wypada także 100% zasięg Fibonacciego zbudowany na podstawie ruchu, o którym wcześniej wspominałem. Kolejny wykres to indeks DAX, który po wybiciu linii trendu wzrostowego bardzo gwałtownie zaczął zniżkować i obecnie dotarł już do poziomu 61,8% zniesienia Fibonacciego wzrostów, które trwały od 26 marca do 10 kwietnia. I naszym zdaniem, jeżeli doszłoby do sforsowania tego istotnego wsparcia, to należy liczyć się ze spadkami w okolice 11 600, 11 650 punktów. Natomiast nie należy wykluczać wzrostowego odbicia, ponieważ na wykresie zaobserwować można formację objęcia hossy. Przy tak istotnym wsparciu może to doprowadzić do wzrostowej korekty co najmniej w okolice 12 100 punktów. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania strony tms.pl, a także serwisu nonstop.tms.pl.